Raz, raz. Kochani, w tej chwili zapraszamy wszystkich, kto może, do Białegostoku na 30 kwietnia, bo musimy tam być. Tam mamy jedno zadanie, jeden cel. Tam musimy założyć partię. Pamiętajcie, musimy założyć partię, bo inaczej jesteśmy w czarnym tyłku. Jeżeli nie założymy, to będziemy nadal załatwiali te sprawy poza systemem, czyli nic nie załatwimy. I niech nikt nie mówi, że założenie partii nie ma najmniejszego sensu. Ma sens, bo to nieważne, ile głosów dostaniesz, ile ich nie dostaniesz. Załatwi nas tak zwany system D'Hondta. Masz ileś tysięcy głosów, ktoś ma ileś set, jesteś w czarnej dziurze. Dlaczego? Dlatego, że nasz system wyborczy jest oparty na partiach politycznych. Nie dobierzemy się, nie będziemy chcieli, dobiorą się nam, każą się nam tu, już się nam kazali urządzić w czarnym miejscu, tam jesteśmy urządzać. Nie ma sensu działanie w ten sposób, tylko i wyłącznie musimy się zjednoczyć, musimy być. I w tej chwili patrzcie, co się tutaj dzieje, bo tylko pod tą flagą i pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. I wszystkie inne kolory nas nie interesują. Wszystkie inne kolory mamy gdzieś daleko. I oni sobie załatwiają swoje sprawy na swoim terenie. Od nas wara. I pamiętajcie, jest jeszcze WHO. WHO to jest samo zło. A w tej chwili wszyscy jednym głosem mówimy. Uwolnić więźniów politycznych! Uwolnić Jabłonowskiego vel Olszańskiego. Uwolnić Osadowskiego. Uwolnić Sławka Dula i każdego jednego represjonowanego, który w tej chwili żeśmy nie wymienili z imienia i nazwiska. Uwolnić, tak jest. I to będzie nasze ostatnie przesłanie. Jeszcze raz, 30 kwietnia widzimy się w Białymstoku. Kto może? I to jest Polska ponad podziałami. To jest nasz znak, 3 razy P. Kotwica kojarzy się tylko z jednym, z prawdziwymi Polakami, z prawdziwymi patriotami. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Idź tam i powiedz. Idź jeszcze. No to są. Idź. Patrzcie, kto tutaj jest. Tu są nasze polskie kobiety, tu są nasze polskie dzieci, tu są nasze polskie matki, tu są ojcowie Dziadkowie i młodzież. I to są nasi bohaterowie. Teraz my ich wszyscy jednym głosem. Co jest najważniejsze?
Polska! Polska!
Tak jest! Polska jest najważniejsza. Zapamiętajcie to zdanie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zapraszam.